Wybieram się jutro na grzyby i muszę kupić sobie kalosze, bo nie mam. Ale tutaj znalazłam właśnie wodery i chyba takie to mi się nie przydadzą. Także takie to nie, ale naprzeciwko coś jest. Także idę. Trzymajcie kciuki. Wczoraj przyszły nasze nowe rakiety do squasha i wczoraj już nimi graliśmy, ale niestety moja ręka dalej mnie boli. Dzisiaj był u mnie znowu pan fizjoterapeuta i mam zalecenie 2 tygodnie przerwy od grania, także bardzo jest mi smutno. Pokażę Wam, takie mamy nowe rakiety. Jakby ktoś był zainteresowany, to napiszę Wam, nie wiem, może na dole, jak one się nazywają. Zamawialiśmy je w klubie w cenie hurtowej. Bardzo nas to cieszy, bo normalnie są chyba 2 razy droższe. Są bardzo leciutkie, mają 135 gramów. Wcześniej graliśmy 200-gramowymi. A ja w ogóle jestem taka łamaga, że wczoraj jeszcze pękł mi paznokieć u stopy i jeszcze teraz nie mogę chodzić, także po prostu masakra. W ogóle pech taki, że w poniedziałek byłam na pedi, we wtorek, czyli wczoraj żeśmy grali i pękł mi ten paznokieć. I nie wiem, czy to jest tak jakby z powodu tego pedi, który może był nie tak zrobiony, jak powinien, czy coś. Na początku myślałam, że pękła mi tylko hybryda, która była na wierzchu, a potem okazało się, że w połowie mi pękł paznokieć. I byłam jeszcze wczoraj na ratunku w tym salonie, gdzie robiłam paznokcie. No i efekt jest taki, że pani mi wycięła ćwiartkę paznokcia i mam tam nalane żelem, więc ogólnie wizualnie wygląda, że wszystko jest ok, ale ból jest po prostu straszny. Wczoraj już wieczorem nie byłam w stanie założyć nawet adidasów, bo od góry mnie urażały, tylko <laughs> chodzę w sandałach. I dzisiaj rano, jak musiałam wyjść z domu, też wyszłam w sandałach, także po prostu masakra. Dzisiaj w ogóle miałam jechać na te grzyby, co Wam pokazywałam, że wczoraj kupowałam kalosze. No więc jeszcze w tym sklepie dałam radę kupić te kalosze, a potem już była masakra. Także niestety wiaderko i kalosze czekają na lepsze czasy, aż ja będę bardziej sprawna. A teraz mam się oszczędzać. Noga, bo nie mogę chodzić, ręka, bo nie mogę <laughs> ruszać ręką. I tak się śmieję sama do siebie, że chodzi lisek koło drogi, nie ma ręki ani nogi. No właśnie, tak, to właśnie chyba jestem ja. A ponieważ mam nową rakietę i tak strasznie chciałabym nią grać, no i tylko wczoraj udało mi się nią pograć, gdzie i tak wczoraj już trening był łagodniejszy, bo trener wiedział, że mnie boli ręka i graliśmy w tak zwanego mini squasha. No to mam tu piłkę, mam rakietkę i tak sobie w salonie odbijam lewą ręką. Wymyśliłam, że skoro boli mnie prawa, to może jak się nauczę grać lewą, to będę mogła jednak grać czasem. O ile to wszystko nie doprowadzi do tego, że będzie mnie bolała jeszcze druga ręka. Albo w międzyczasie rozbiję może telewizor albo lampę, zobaczymy. Kiedyś na squashu robiliśmy takie ćwiczenie, że podbijaliśmy prawą i lewą ręką. Bardzo mi się to podobało, to trochę wyglądało jak żonglowanie. No ale teraz jak prawą mam oszczędzać, no to odbijam sobie tylko lewą.
2 tygodnie bez squasha i Krzysiek będzie chodził sam ze swoją nową rakietą. No po prostu...
Pokażę Wam jeszcze na szybko, co kupiłam ostatnio mężowi. W zasadzie to on sobie to zażyczył i miał być to prezent dla niego na Mikołajki, ale ponieważ przyszło już i on odbierał paczkę, to kazałam mu otworzyć, a niech już ma <laughs> zaliczony prezent mikołajkowy. I pokazuję Wam to teraz, dlatego że Krzysiek mówił, że on się na to czaił już rok albo dwa i potem w grudniu tego nie ma i jest to wyprzedane. Jak znajdę, to zostawię Wam link w opisie. To było kupowane na Amazonie przeze mnie i kosztowało 200 parę złotych. I jest to kalendarz taki adwentowy dla mężczyzn z narzędziami. Zaraz Wam odwrócę pudełko i tam jest chyba wypisane, co jest w środku. O, tutaj są nawet zdjęcia poprzednich edycji z poprzednich lat tych kalendarzy. I tutaj jest opis, co jest w środku. Tutaj są jakieś klucze, śrubokręty, nity, bity, cuda na kiju. Nie znam się na tym, ale on sobie to <laughs> wybrał sam. I podobno te narzędzia są jakiejś dobrej jakości, że nie jest to jakieś takie badziewie, które ma się rozlecieć. I cenowo też całkiem spoko, że nie jest to kwota oscylująca w okolicach 1000, tylko do 300 zł łącznie z przesyłką, także spoko, bo tak jak mówię, na Amazonie. Więc jeżeli szukacie pomysłu na prezent dla swojego męża, faceta, chłopaka, narzeczonego, to może akurat coś takiego, taki męski kalendarz adwentowy.
Dzisiaj mamy poniedziałek, ja do pracy idę dopiero w środę, nareszcie chwila wolnego. I młodą już odstawiam do przedszkola, a zaraz zabieram się za śniadanie. Także chwila oddechu dla matki i możliwość zjedzenia czegoś. Długo się zastanawiałam, nawet miałam jechać do Kłosa, ale stwierdziłam, że dostaliśmy wczoraj, mamy dużo ciasta, więc nie jadę do Kłosa. A mam jeszcze trochę starego chleba, to zrobię sobie może jakieś zapiekanki. Ostatnio przypomniała mi się taka kanapka z gruszką i serem pleśniowym, już raz jedliśmy. Nawet młodej smakowało. Tak, wiem, wiem, dzieci nie powinny jeść sera pleśniowego, ale przeżyła. I nic jej nie było. A ona koniecznie chciała spróbować tego, co jedzą rodzice. No i przepis jest bardzo prosty, ja nawet kiedyś chyba tutaj na kanale wrzucam. Można robić na patelni, jak robię większą ilość, to robię w piekarniku. Kromka chleba, ser pleśniowy, gruszka, orzechy włoskie. I to zapiekamy. I dla miłośników rukoli po zagrzaniu tego mogłoby być jeszcze kilka listków rukoli. Ja nie lubię, więc nie dodaję. Ten sam farsz, ten sam wsad można też dawać do ciasta francuskiego i ja kiedyś robiłam takie kopertki, bułeczki z ciasta francuskiego i też jest to bardzo dobre. No, ale na chlebie, na ciepło chyba smakuje najlepiej. Taki sam farsz chyba można też do tarty z gruszką i serem pleśniowym wrzucić. Jeśli chodzi o ser pleśniowy, to w przepisie jest chyba lazur, natomiast ja sobie mieszam i daję lazur i camembert albo brie, a teraz w ogóle mi się lazur skończył, więc dam chyba sam camembert i też przeżyję. Pokażę Wam mój szalony haul z Ikei.
Kupiłam dwa takie pudełka, może do góry nogami je pokazuję. Jatta. Nie są za duże, ale mam pomysł, żeby postawić sobie je na biurku i ponieważ nie mam teraz szafki nocnej, tylko mam biurko przy łóżku, to chciałam sobie tutaj jakieś takie rzeczy pochować, jakieś drobiazgi typu, nie wiem, krem do rąk, krem do stóp, którego używam i takie rzeczy. No nie wiem, tak stwierdziłam, że może będzie większy porządek wtedy na moim biurku, także dwa takie pudełka sobie wzięłam, one nie są zbyt duże. Tutaj macie pokrywkę od tego pudełka. I jeszcze wzięłam takie świeczki. O proszę, kto tu do nas przyszedł? Dzień dobry pani. Dzień dobry. No, pani jest trochę zasmarkana, bo pani się przed chwilą na mnie obraziła i pani płakała w przedpokoju. Wzięłam trzy takie świeczki. Generalnie pojechałam na wycieczkę z Zosią i pooglądać plakaty, ale nie było nic ciekawego, także tak. I wzięłam jeszcze takie pudełko szklane, dlatego że mi się ostatnio jedno wyszczerbiło, jak je chowałam do szafki, także wzięłam. Pokrywki mam, a pudełko mi się trochę ubiło i boję się, że się będzie dalej, że będzie pękać, więc wzięłam nowe. A i jeszcze wzięłam serwetki, takie neutralne, czerwone, dlatego że ostatnio jak byli u nas goście, to musiałam dawać serwetki ze świnką Pepą z urodzin Zosi, bo nie było innych. A jeszcze mam tylko zestaw z jemiołą, więc wzięłam coś takiego neutralnego. W razie czego na Boże Narodzenie też się nadadzą, ale takie no po prostu bez okazji można ich używać. Rzadko bywam w sklepach typu Tedi, ale dzisiaj weszłam, bo potrzebowałam torebki prezentowe, bo u Zosi w przedszkolu znowu będą urodziny. I pokażę Wam tak na szybko, co kupiłam. Była jakaś promka i za 5 zł kupiłam coś takiego. To nie jest na urodziny, to jest dla Zosi, może na przyszły rok. Ale stwierdziłam, że w tak dobrej cenie za 5 zł, no to żal nie wziąć. A takie rzeczy się łamią, gubią i tak dalej, więc wzięłam coś takiego. Niech Zosia ma. To nie jest za duże, to jest takiej wielkości mojej dłoni, ale takich zestawów było tam trochę, tylko są bardzo brudne, także nie chcę sobie tu trzepać nad łóżkiem. Oprócz tego, tak jak mówię, te torebki prezentowe, chociaż nie były jakieś super tanie, bo chyba po 3 zł były te. I wzięłam ich więcej. Zosia ma dużo chłopców w grupie, więc wzięłam kilka niebieskich i wzięłam takie urodzinowe, jakby dziewczynka jakaś miała urodziny. Wzięłam tutaj jakieś ciastka dla Zosi, zobaczymy. Dużo było tam słodyczy, ale one były takie jakieś wszystkie bardzo, nie wiem, dziwne. Wyglądały jakby miały pół tony chemii. Także zobaczymy, co z tymi ciastkami, czy jej będą pasować, czy nie. Dla siebie wzięłam jakieś markery i wzięłam sobie taką listę koło notatnik, bo cały czas czytam książkę Briana Tracy'ego, gdzie on pisze, żeby sobie cele wypisywać w koło notatniku. No więc mam książkę, to już mam i koło notatnik. I jeszcze do tych prezentów urodzinowych dla kolegi Zosi na ten tydzień i jedno na zapas może wzięłam takie jajka były z Hot Wheels, czyli liczę na to, że w środku będzie samochodzik. I nie widziałam nigdzie takich wcześniej, więc to Tedi, jakby ktoś szukał. A jeśli chodzi o prezent urodzinowy, to już nie jest Tediego, ale przyszła mi paczka i
Zamówiłam taki samochodzik, bo urodzinki teraz mają być w stylu, znaczy motywem przewodnim będą samochody. Poprzednio było Hot Wheels, a teraz będą samochody, no ale tak jakby Hot Wheels to też samochody. W związku z tym, skoro kolega lubi, to będzie takie autko. Podobne jak poprzednio, bo też Monster Truck z Hot Wheelsa i też zamawiałam na Allegro. I do tego będzie jajo i torebka prezentowa. Zaraz to będę kompletować, bo urodziny są za 2 dni, jak ja będę w pracy.
Mamy poniedziałkowe popołudnie, ja właśnie jadę po młodą do przedszkola i dzisiaj to nie jest mój dzień. Poranek zaczął mi się bardzo kiepsko, zaspałyśmy, no a potem nie było prądu i miałam stres, jak wyjmę auto z garażu, bo brama garażowa jest na prąd. No i szłyśmy na piechotę z Zosią do garażu z latarkami, korytarzem i tak dalej. Doczołgałyśmy się do tego garażu i ja próbowałam ręcznie otworzyć bramę garażową, bo jest tam jakiś łańcuch, żeby to pociągnąć, ale okazało się, że on chyba nie do końca działa, bo tak jakoś luźno się kręcił i nie było żadnego efektu. Na szczęście w tym momencie włączyli prąd, więc udało mi się wyjąć auto z garażu i otworzyć bramę normalnie na prąd. Ale ponieważ szłyśmy z tobołami, bez tego prądu i tak dalej, to w całym tym zamieszaniu zapomniałyśmy Zosiowej maskotki ze Sky. No a młoda przypomniała sobie o tym dokładnie pod samym przedszkolem. W momencie, kiedy już miałam parkować pod przedszkolem, to Zosia zapytała o Sky. Więc efekt był taki, że musieliśmy się wracać do domu, bo ona stwierdziła, że bardzo potrzebuje tej maskotki. Więc się wracałyśmy. Trwało to kolejne <laughs> 40 minut. Ja znowu poszłam po tą maskotkę, przyniosłam i już wtedy mogłyśmy spokojnie jechać do przedszkola, ale miałam tyle wrażeń i jakoś tak mnie to zestresowało, że potem już nie miałam w ogóle ochoty wychodzić z domu. Auto profilaktycznie zostawiłam sobie pod blokiem, a nie w garażu, żeby już nie mieć problemu z jego wyciąganiem przy kolejnych brakach prądu. A jeszcze chyba 2 razy nie było prądu w ciągu dnia. I Tauron coś kombinował przy rozdzielni dzisiaj. I efekt był taki, że odwołałam moje paznokcie i przesunęłam je dzisiaj z poniedziałku na środę, bo stwierdziłam, że nie mam ochoty po prostu jechać na paznokcie i gdzieś tam krążyć, szarpać i tak dalej. Wstąpiłam po waciki i właśnie jadę odebrać młodą z przedszkola. Jeszcze miałam jechać do księgowej z dokumentami, ale właśnie przed chwilą się zorientowałam, że dokumentów, które miałam u pani księgowej zostawić, zapomniałam. W związku z tym nie pojadę z fakturami do pani księgowej, <laughs> bo nie mam co zostawić. Także po prostu nie, dzisiaj naprawdę chyba nie jest mój dzień, nie powinnam wychodzić z domu. A jeszcze jak odbiorę teraz młodą, to potem jedziemy na muzykę, także jeszcze mnie czeka dzisiaj trochę atrakcji i tak się tydzień zaczął, że ja już mam dosyć, a w tym tygodniu mam tylko 3 dyżury, <laughs> tylko aż 3 dyżury, także ja już się boję po prostu, co będzie na koniec tygodnia, a muszę dożyć do niedzieli.
Pomijam oczywiście zapalenie moich strun głosowych, prawda? Dlatego ostatnio się nie odzywam, bo mam problem z mówieniem.
Ja jestem sobie w domu, trochę w domowym nieogarze, dlatego że robię sobie maseczkę na twarz. Najpierw peeling, potem maseczka, potem coś jeszcze i na koniec będę myć głowę, także jestem w trakcie ogarniania się. Natomiast przychodzę do Was tutaj, żeby Wam opowiedzieć o wprasowankach, które zamówiłam. Będę je dzisiaj testować. Zamówiłam wprasowanki z Psiego Patrolu dla Zosi, ponieważ ostatnio mamy taką fazę, że jak ubrania są z Psiego Patrolu albo ze Świnką Peppą, to Zosia je chętnie zakłada, a na ubrania w jakieś inne wzorki albo nie daj Boże bez żadnych obrazków i wzorków Zosia krzywo patrzy i nie chce ich nosić. I głównie problemy są z piżamami, ale nie tylko, więc zamówiłam na Allegro kilka wprasowanek i postanowiłam po prostu przyozdobić te ciuchy, które mamy, bo owszem, mogę kupić kolejne na przykład z Psiego Patrolu czy ze Świnką Peppą, ale po pierwsze jest problem z rozmiarami, jest mały wybór tych ubranek, a po drugie, no co zrobić z ciuchami, które już mamy, a mamy sporo piżamek takich no-name'owych z H&M-u na przykład, które jeszcze są dobre, mogłyby być używane, a Zosia nie chce w nich spać, bo nie mają żadnych aplikacji. W związku z tym taki pomysł. Jeżeli się sprawdzi, to podrzucam jako opcję, jeżeli też macie taki problem z dzieciakami. No bo te wprasowanki kosztowały tam chyba 5 czy 8 zł za sztukę, więc na pewno jest to tańsza opcja niż ubranka, tym bardziej, że ubranka z bohaterami zawsze są droższe. Ja poluję czasem na promocję gdzieś w Smyku na promki albo w Lidlu. Ostatnio też widzieliście, że z Nexta zamawiałam bluzę. No Zosia w tej bluzie z Psiego Patrolu jakby mogła, to by spała i nie wychodziła z niej i po prostu w ogóle nie oddawałaby jej do prania, tylko by cały czas chciała w niej chodzić. Tak samo mamy z piżamą z Psiego Patrolu. No więc dlatego pomysł taki, żeby przyozdobić te inne ubranka. I tak wyglądają te wprasowanki, które zamówiłam. Zamówiłam kilka na próbę. Jak się sprawdzi, to domówię więcej. Tak jak mówię, na Allegro i zamówiłam Sky i zamówiłam Everest. Były oczywiście wszystkie pieski, były zestawy ze wszystkimi pieskami. Ja zamawiałam Everest chyba w takich dwupakach, ale były też pojedynczo, a Sky była tylko pojedynczo. No i zobaczę, jak to będę wprasować, czy po jednej na przykład, że na jedną bluzkę tylko Everest, a na drugą tylko Sky, czy gdzieś wprasuję jedną i drugą, zobaczymy. Będę to dzisiaj testować. Jeszcze muszę poszukać instrukcji na stronie, jak się to dokładnie wprasowuje, ale to były takie wprasowanki, które były najładniejsze, jakie znalazłam, bo wiele było takich trochę koślawych, albo na przykład nie były wprasowanki, tylko takie łaty do przyszycia, a ja się nie będę bawić w szycie. Także za jakiś czas też Wam dam znać, jak to się trzyma, jak to się sprawdza w praniu. Właśnie działam tutaj z żelazkiem i pierwsza naprasowanka jest na miejscu i widzę, że nawet się trzyma. Także póki mam nagrzane żelazko, wprasowuję kolejne.
I tak oto prezentuje się moja wprasowana Sky Everest i tu jeszcze jedna Sky na starych piżamach. I nie są to takie naklejki, które pękają, tylko one są takie jakby na kawałku takiego materiału śliskiego, czyli nie są to takie gumowe naprasowanki. I podobno ten klej dopiero po 24 godzinach uzyskuje taką stabilność, więc ja teraz przez 24 godziny nie będę tego ani Zosi zakładać, ani prać. Ale już widzę, że w praniu to nie powinno pękać, ewentualnie może się całkiem odklejać. Trochę to przypomina takie taśmy z klejem, które ja miałam do skracania na przykład zasłon i firanek. I tak sobie myślę, że jakby się zaczęło odklejać, to można ewentualnie jeszcze doprasować, bo tak było z tym klejem, że jak na przykład mi się po praniu odklejał, to doprasowywałam znowu na ciepło i się trzymał dalej. Także wygląda to całkiem solidnie. Zobaczymy, jak będzie w użytkowaniu.